Punkt trzynasty. Przybycie naczelnika obcego plemienia. Długo już Jezus nauczał, gdy wtem nadciągnęła drogą jakaś karawana na wielbłądach i zatrzymała się w pewnym oddaleniu. Naczelnik, jakiś obcy mi człowiek, zsiadł i wraz ze starym sługą, którego wysoce cenił, podszedł bliżej. Nikt nie zwracał na nich uwagi. Dopiero gdy skończyła się nauka, a Jezus poszedł z uczniami do namiotu się posilić, przyjął mędzor przybyszów i wyznaczył im namiot na mieszkanie. Nowo przybyły naczelnik, czy też król, podobnie jak i jego ludzie, bielszą miał cerę niż mędzor, ubranie krótsze i nie tak wielki zawój na głowie. Podróżował tu przez kilka dni. Wziął ze sobą żony i orszak, coś z trzydziestu osób złożony. Tu przyprowadził niewiele tylko ludzi. Zamierzali oni dłuższy czas tu pozostać. Poszedł też wraz z swym sługą do kapłanów i rzekł, że nie chce mu się wierzyć, by Jezus był obiecanym królem żydowskim, a to głównie dlatego, że tak poufale obcuje z nimi. Przecież, mówił, wiadomo, że Izraelici mają jakąś skrzynię, w której przechowują swego Boga, ale nikomu nie wolno nawet zbliżyć się tam. Więc Jezus nie może być tym ich Bogiem. Stary znów sługa wtrącił jakieś parę źle zrozumianych szczegółów o Maryi. Mimo tych błędów byli to jednak dobrzy ludzie. Królowi temu pojawiła się niegdyś także gwiazda, ale nie poszedł za nią do Betlejem. Bogów swoich uważał za coś wielkiego. Wciąż mówił, jak dobrzy są dla niego i jakie szczęście mu przynoszą. Jako dowód opowiadał świeżo zaszły wypadek, gdzie to mu w wojnie bogowie dopomogli do zwycięstwa przez to, że ów stary sługa przyniósł mu pewną wiadomość o nieprzyjacielu. Widać było, że bardzo jest przywiązany do swych bożków, a jednego nawet wiózł z sobą na wielbłądzie. Bałwan ten miał wkoło mnóstwo rąk i dziury w tułowiu, w które wkładano ofiary.
Co do własnych potrzeb, małe miał król wymogi. Starego sługę swego cenił ponad wszystko, czcił go nawet jako proroka. Sam też nakłonił go do tej podróży, by pokazać mu w Jezusie największego z bogów, lecz zdaje się, że rzeczywistość nie odpowiadała jego wyobrażeniu o Panu. Podobało mu się to, co Jezus mówił o współczuciu i dobroczynności, bo i sam był bardzo dobroczynny, a uważał to za wielką zbrodnię, by dla zwierząt zapominać o ludziach. Nieco później zastawiono dlań ucztę, lecz Jezus nie był na niej i w ogóle nie widziałam, by rozmawiał z tym człowiekiem. Słyszałam tylko, że chwalił jego miłosierdzie dla bliźnich i mówił, że kiedyś i on, i jego ludzie oświeceni będą w prawdzie. Wpadły mi przy tym w pamięć wyrazy Ormuzd i Corostat. Nazwa króla brzmiała jakby Acicus. Stary sługa był właściwie gwiaździarzem. Ubrany był jak prorok w długą suknię i pas z mnóstwem węzłów. Na głowie miał turban, z którego znowu zwieszało się dookoła pełno białych nitek i węzełków, zapewne z bawełny. Na piersi wisiała mu długa broda. Mąż zamożnej niewiasty Kupes był bratankiem Menzora i jako młodzieniec był wraz z nim w Betlejem. Oboje mają żółto-brunatną barwę skóry i są potomkami Hioba. Jeszcze w nocy nauczał Jezus w świątyni i przed świątynią. Wszędzie było pełno światła, a najwięcej oświecone było wnętrze świątyni. Figur zwierzęcych już nie było, gdyż je zaraz usunięto za pierwszym poleceniem Jezusa. Za to ujrzałam coś dotychczas niewidzianego. W górze u stropu świątyni widać było cały firmament niebieski zasiany gwiazdami, wśród których znowu przebijały się wszędzie małe ogródki, strumyki i drzewka, ustawione u góry w świątyni, zewsząd rzęsiście oświecone. Dziwny to był widok i niezwykły, ale nie wiem, jak to było urządzone. Punkt czternasty. Jezus opuszcza siedzibę królów i przybywa do Azariasza, bratanka Menzora, w osadzie pasterskiej w Atom.
Jeszcze przed świtem, przy świetle lamp, wybrał się Jezus w dalszą drogę. Królowie uradzili odprowadzić go z równą wspaniałością, z jaką go przyjęli. Lecz Jezus kazał zaniechać wszystkiego i nie przyjął nawet ofiarowanego mu wielbłąda. Uczniowie tylko wzięli na drogę nieco chleba i soku do flaszek. Stary Menzor błagał gorąco Jezusa, by przecież zechciał pozostać u nich. Złożył u nóg jego koronę, którą zwyczajnie nosił na zawoju, i ofiarował mu całe swe mienie. A było tego niemało, gdyż skarbiec, znajdujący się w piwnicy pod pałacem, obficie był zaopatrzony. Złoto leżało tam kupami w sztabach, bryłach lub jako drobne ziarnka. Wszyscy płakali rzewnie przy rozstaniu. Sam Menzor płakał jak dziecko, a łzy toczyły się perłami po jego żółto-brunatnym licu. Taką samą cerę miał Hiob, od którego Menzor pochodził. Był to kolor delikatny, połyskliwy, smagły, nie tak jednak ciemny, jak ubarwienie ludzi z nad Gangesu. Droga Jezusa wiodła po stronie świątyni i obok wspaniałego namiotu nawróconej Kupes. Wyszła ona z dziećmi naprzeciw Jezusa i z płaczem upadła przed nim na twarz. Jezus garnął dzieci do siebie, a z matką chwilę łaskawie pomówił. Menzor, kapłani i wielu innych z pospólstwa odprowadzali Jezusa i to w ten sposób, że zawsze kolejno towarzyszyło mu po dwóch z każdego boku. Jezus i uczniowie mieli laski w rękach. Ciemno już było, gdy Menzor powrócił z kapłanami do miasta, odprowadziwszy Jezusa spory kawał drogi. Lampy świeciły się wszędzie, tłumy ludu zebrały się wewnątrz i koło bałwochwalnicy, a wszyscy modlili się klęcząc lub leżąc twarzą na ziemi. Menzor zaraz wydał obwieszczenie, że kto nie zechce żyć według przykazań Jezusa i uwierzyć w Jego naukę, będzie musiał opuścić ten kraj. Miasto namiotów, siedziba Menzora, wraz z świątynią i grobowcami królewskimi stanowiło stolicę czcicieli gwiazd. W promieniu kilku godzin drogi były jeszcze inne takie miasta namiotów. Nie wszyscy mieszkańcy byli jednakowo ubarwieni. Wielu miało znacznie ciemniejszą cerę niż Menzor.
Droga, którą Jezus się udał, wiodła na wschód. Pierwszy nocleg wypadł mu na dwanaście godzin drogi od pałacu Menzora w osadzie pasterskiej, należącej jeszcze do plemienia Menzora. Noc przepędził Jezus z uczniami w okrągłym namiocie. Posłania oddzielone były od siebie parawanami. Nazajutrz rano, zanim mieszkańcy się pobudzili, opuścił Jezus osadę. Po jakimś czasie przybył z uczniami nad rzekę, a że w tym miejscu była za szeroka, więc musiał iść w górę rzeki ku północy, by wyszukać dogodny bród. Nad wieczorem napotkali osadę złożoną z nędznych lepianek i chat z mchu. Obok stała nienakryta studnia, otoczona wałem. Tu umyli sobie nogi i nieprzyjmowani przez nikogo rozgościli się na nocleg w małej chatce. Była to chatka okrągła z dachem spiczastym, prawie przeźroczysta, bo ściany plecione były z zielonych gałęzi, poprzetykanych gdzieniegdzie darnią. Dokoła zrobione było ogrodzenie z sieci dla ochrony przed dzikimi zwierzętami. Okolica jest tu bardzo urodzajna. Wspaniale pola obsadzone są rzędami grubych, cienistych drzew. W miejscach, gdzie drzewa się schodziły, stały mieszkania, nie namioty jak u Menzora, lecz okrągłe chaty plecione z gałęzi. Zabarwienie skóry tutejszych mieszkańców przypominało opalenie słoneczne. Nie była to tak delikatna, brunatna barwa jak u Menzora. Ubierali się tak, jak pierwsi gwiazdochwalcy, których Jezus w tej wędrówce napotkał. Niewiasty nosiły szerokie spodnie, a na to zarzucały płaszcze. Mieszkańcy trudnią się podobno tkactwem, w wielu bowiem miejscach rozpięte były przędziwa od drzewa do drzewa i przy takich krosnach pracowała większa ilość ludzi naraz nad tkaniem różnych materii. Drzewa obsadzone wzdłuż pól były ozdobnie poobcinane, a w gałęziach porobione były sztuczne siedzenia. Z pierwszym brzaskiem dnia, bo jeszcze gwiazdy nie zeszły z firmamentu niebieskiego, nadeszła gromadka tutejszych ludzi do chatki, gdzie nocował Jezus z młodzieńcami. Ujrzawszy ich jeszcze na posłaniu, cofnęli się z czcią i upadli twarzą na ziemię.
Niedawno właśnie otrzymali byli przez gońca wiadomość, że Jezus ma przybyć do nich, ale nie wiedzieli, że jest już między nimi. Jezus wstał zaraz, przepasał szeroką tunikę i zarzucił na to płaszcz, który w podróży noszono zwykle zwinięty w węzełek. Uczniowie umyli mu nogi, a on pomodlił się z nimi i wtedy dopiero wyszedł z chaty. Widząc, że przybyli wciąż jeszcze leżą na ziemi, kazał im powstać i nie mieć strachu przed nim. Potem poszedł z nimi do bałwochwalnicy. Był to wielki, podłużny budynek o płaskim dachu, po którym można było chodzić. Z obu stron dachu były poręcze, a na nich jakieś figury spoglądające w niebo przez szkła. Przed świątynią była zamknięta studnia, uważana za świętą, i kocioł na ogień, stojący na podwyższeniu tak, że można było pod nim przejrzeć na drugą stronę. Wkoło bałwochwalnicy były wyznaczone miejsca dla ludu, oddzielone barierami. Kapłani ubrani byli w długie białe suknie obszyte od góry do dołu różnobarwnymi sznurami. Suknia przepasana była szerokim pasem, z którego zwieszała się z przodku tabliczka wysadzana klejnotami i głoskami. Na plecach wisiały na rzemykach tarczki. Zbliżywszy się do bałwochwalnicy, zawołał Jezus jednego z kapłanów, który stojąc na dachu śledził bieg gwiazd. Tymczasem wyszedł jednak z bałwochwalnicy naprzeciw Jezusa bratanek Menzora, naczelnik całej tej osady pasterskiej, i podał Jezusowi gałązkę pokoju. Jezus podał ją Eremenzearowi, ten Silasowi, a Silas Eliudowi. Potem odebrał ją Eremenzear na powrót i zaniósł do bałwochwalnicy, gdzie poszedł z nim Jezus wraz z innymi. Stał tu mały, okrągły ołtarz, a na nim kielich bez podstawki, podobny do moździerza, napełniony jakąś żółtawą masą. Eremenzear utkwił weń przyniesioną gałązkę. Gałązka ta miała dwa rzędy liści, a była zeschła lub może sztucznie zrobiona. Zdaje mi się, że Jezus mówił, iż gałązka ta zazielenieje.
Wszystkie obrazy w bałwochwalnicy osłonięte były jakby pokrowcem lub rodzajem maski z lekkiej, sztywnej materii. By Jezus lepiej mógł nauczać, ustawiono w obrębie około bałwochwalnicy mównicę. Podczas nauki wypytywał Jezus słuchaczów o wszystko jak małe dzieci, a oni też z dziecięcą gotowością na wszystko się godzili. Niewiasty przysłuchiwały się także, ale stały daleko z tyłu. Prawie cały dzień nauczał Jezus, a potem zagościł na nocleg w domu naczelnika osady. Był to okrągły budynek kilkupiętrowy. Schody biegły w koło na zewnątrz. Wnętrze domu przystrojone było bardzo pięknie barwnymi kobiercami. Połączone było z komnatami żony jego chodnikiem, krytym płótnem. Nad bramą domu przybita była tarcza z żółtego metalu, a na niej czytało się napis: Azaria z Atom. Azaria nie mógł się pogodzić z Menzorem i dlatego rozdzielili swe pastwiska. Od czasu bytności tu Jezusa poprawił się Azaria zupełnie. Z nadejściem szabatu odosobnił się Jezus znowu wraz z trzema młodzieńcami, by i tu, jak w siedzibie królów, ściśle ten dzień święcić. Punkt piętnasty. Cudowne uzdrowienie dwóch chorych niewiast. Żona Azariasza chora była od dłuższego już czasu. Właśnie gdy Jezus z uczniami obchodził szabat w chacie, gdzie pierwszą noc przepędził, postanowiła ona szukać pomocy w chorobie u swych bożków. Gwarno było w jej mieszkaniu, bo dzieci miała dosyć, a prócz tego cały zastęp służebnych. Z tyłu za ogniskiem w kącie stał stolik na słupkach z małą nasadą, opatrzoną otworami ze wszystkich stron i przystrojoną w zieleń. Na tej nasadzie ustawiony był bożek przedstawiający psa z grubą, płaską głową w siedzącej postawie. Pies siedział na jakimś piśmie w kształcie książki, spiętej rzemykami, a podniesioną przednią łapą wskazywał niejako na książkę pod nim leżącą. Nad nim stał drugi bałwan, jeszcze szkaradniejszy, z mnóstwem rąk.
Kapłani przynieśli zarzewia z kotła przed świątynią i nasypali pod wydrążoną figurę psa tak, że z nosa jego i z pyska buchał dym i iskry, a oczy błyszczały żarem. W obecności Azariasza przyprowadziły dwie niewiasty żonę jego chorą na krwotok i usadowiły ją na poduszkach i kobiercach. Kapłani modlili się, kadzili, składali ofiarę przed bałwanem, a wszystko jakoś daremnie. Płomienie buchały z figury. W gęstym czarnym dymie ukazywały się jakieś obrzydliwe postacie mopsów i znikały, ale nic nie pomagało. Chora słabła coraz bardziej. Wreszcie upadła bezwładna jak martwa na ziemię i zawołała. Nie pomogą mi te bałwany. To są złe duchy. Nie mogą tu już wytrwać, bo uciekają przed prorokiem, królem żydowskim, który jest u nas. Widzieliśmy jego gwiazdę i szliśmy za nią. On jeden może mi pomóc. Po tych słowach upadła znowu jak martwa. Wszystkich ogarnęło osłupienie. Dotychczas bowiem byli przekonani, że Jezus jest tylko posłem króla żydowskiego. Udali też się zaraz z oznakami wszelkiego uszacowania do chatki, gdzie Jezus z młodzieńcami obchodził szabat, i prosili go, by poszedł do chorej, bo ona sama wołała, że bałwany na nic już są i tylko on sam może ją uzdrowić. Jezus, podobnie jak i uczniowie, był jeszcze w szatach szabatowych i tak zaraz poszli do chorej, leżącej już prawie w konaniu. Tu przemówił najpierw surowo do obecnych, ganiąc ich bałwochwalstwo, które niczym nie jest jak służeniem szatanowi. W szczególności zganił Azarię, że po powrocie z Betlejem, gdzie był z królami jako młodzieniec, popadł znowu tak nisko w ohydne bałwochwalstwo. Rzekł jednak, że jeśli uwierzą w jego naukę, spełniać będą przykazania Boże i objawią chęć przyjęcia chrztu, to pomoże chorej niewieście, a po trzech latach przyśle im tu jednego z apostołów. Wszyscy zapewnili go o tym uroczyście, a i niewiasta, zapytana osobno, rzekła, że wierzy. Na polecenie Jezusa rozebrano ściany namiotu, a tłumy ludzi zebrały się wkoło.
Jezus zażądał naczynia z wodą, ale nie ze świętej studni, tylko z wodą całkiem zwykłą. Kropidła także nie przyjął od nich, lecz kazał sobie przynieść świeżą gałązkę z delikatnymi, wąskimi listkami. Na rozkaz Jezusa przykryto bałwany cienkimi, białymi kobiercami, przetykanymi złotem, po czym Jezus postawił wodę na ołtarzu. Dwóch uczniów stanęło po obu bokach, a jeden z tyłu. Jeden z nich podał mu z worka, który nosili zawsze przy sobie, puszkę metalową. Było tam więcej takich puszek z oliwą i bawełną. Ta, którą wziął teraz Jezus, zawierała jakby biały, miałki proszek, zapewne sól. Jezus nasypał trochę do wody, pochylił się nad naczyniem, pomodlił się i pobłogosławił ręką. Potem zamaczał w naczyniu gałązkę, pokropił obecnych, a wyciągnąwszy rękę ku niewieście, rozkazał jej powstać. Niewiasta wstała natychmiast, zdrowiuteńka, i upadłszy na kolana, chciała uścisnąć Jezusowi nogi, lecz On na to nie pozwolił. Po chwili rzekł Jezus, że jest tu jeszcze jedna niewiasta, o wiele słabsza, która jednak nie żąda pomocy Jego. Była rzeczywiście taka niewiasta, zamężna, imieniem Ratimiris. Choroba jej polegała na tym, że ilekroć ujrzała pewnego młodzieńca, usłyszała imię jego lub pomyślała o nim, zaraz dostawała ataków febry i ciężko się rozchorowywała. I tak, ilekroć w świątyni odbierał od niej ofiarę, był bowiem sługą świątyni, zaraz dostawała tych napadów. Młodzieniec nie domyślał się jednak niczego. Na wezwanie Jezusa przybliżyła się zawstydzona Ratimiris. Jezus wziął ją na stronę. Wyjawił jej wszystkie okoliczności tej choroby i wszystkie grzechy, a wtedy ona przyznała się do winy. Zaprowadziwszy ją na powrót przed wszystkich, zapytał Jezus głośno: Czy wierzysz we mnie i chcesz przyjąć chrzest, gdy przyślę tu mego wysłańca? Skruszona niewiasta przyrzekła wszystko, a wtedy Jezus wypędził z niej diabła, opuszczającego ją w postaci czarnej, kłębiącej się pary.
Młodzieniec ów imieniem Kajsar miał coś w sobie pod względem czystości i wstydliwości podobieństwa do Jana. Był on potomkiem Ketury, a krewnym Eremenzeara. Ten bowiem także stąd pochodził i dlatego to przy powitaniu jemu podał Jezus gałązkę pokoju. Z rozmowy Kajsara z uczniami okazało się, że dawno już miał przeczucie przyjścia Zbawiciela. Opowiadając im swoje sny, mówił, jak raz śniło mu się, że mnóstwo ludzi przenosił przez wodę. Uczniowie zauważyli na to, że zapewne nawróci wielu ludzi w swym życiu. Gdy Jezus stąd wyruszył dalej, przyłączył się doń i Kajsar. W trzy lata po wniebowstąpieniu, właśnie gdy Tomasz tu chrzcił, powrócił znowu razem z Tadeuszem. Później posłał go Tomasz jako biskupa do pewnej miejscowości. Tam oczerniono go niewinnie jako złodzieja i zbrodniarza i ku wielkiej radości jego czystej duszy ukrzyżowano go. Jezus nauczał tu aż do świtu, dopóki nie pogaszono płonących lamp. Nakazywał też surowo zniszczyć wszelkie bałwany jako przedobrażenia diabła. Ganił im, że czczą niewiastę w figurze diabła, a żony swe traktują gorzej jak psów, uważając ostatnich jako świętości. Nad ranem powrócił Jezus z młodzieńcami do samotnej chaty, by dalej obchodzić szabat. Otrzymałam także objaśnienie, dlaczego podróż Jezusa trzymana była przed wszystkimi w tajemnicy. O ile pamiętam, mówił Jezus apostołom i uczniom, że chce tylko usunąć się z oczu na jakiś czas, by zapomniano o nim, lecz gdzie się miał udać, tego oni nie wiedzieli. Ze sobą wziął więc Jezus zwyczajnych młodych chłopców, bo ci nie gorszyli się jego obcowaniem z poganami i nie zwracali tak na wszystko uwagi. Pamiętam, że gdy raz zakazywał im Jezus surowo o tym wspominać, rzekł jeden z nich naiwnie: Gdyś przywrócił wzrok ślepemu i zakazał mu mówić o tym, on mimo to rozgłosił cud wszystkim, a jednak nie uległ karze. Na co odpowiedział mu Jezus: Tamto obróciło się na uświetnienie imienia mego, a z tego wynikłoby wielkie zgorszenie. Nie wątpię, że Żydzi, a nawet sami apostołowie zgorszyliby się, gdyby doszło do ich wiadomości, że Jezus był u pogan.
Po szabacie zawołał Jezus znowu wszystkich mieszkańców na naukę. Powstawał surowo przeciw wielożeństwu i nauczał, jakie ma być pożycie małżeńskie. Całą noc z soboty na niedzielę nauczał Jezus przed bałwochwalnicą. Sam pomagał rozbijać bałwany i objaśniał, w jaki sposób mieli rozdać kawały kruszcu. Poświęcił im wodę, ale musieli zrobić taki sam kielich jak u Menzora. Również poświęcił chleb i czerwony płyn, podobnie jak tam. Kapłanom wkładał ręce na ramiona i pouczał ich, jak mają rozdzielać chleb. Przyrządził im także napój, jak i tamtym, tylko że tu było naczynie nieco większe. Kielich, w który Eremenzear zaraz po przybyciu wstawił gałązkę, napełniony był żółtawo-zieloną masą, wyciśniętą z rośliny, której sok pili tu jako święty napój. Azaria został później kapłanem i męczennikiem. Obie uzdrowione niewiasty, tak jak Kupes, poniosły śmierć męczeńską. Żona Azarii i Ratimiris prosiły Jezusa, by zaraz udzielił im chrztu, lecz Jezus rzekł: Mógłbym to wprawdzie uczynić, lecz teraz jeszcze nie przystoi. Muszę najpierw powrócić do Ojca i zesłać Pocieszyciela, a wtedy dopiero ochrzczą was moi wysłańcy. Tymczasem pełnijcie wolę moją i żyjcie w tym pragnieniu przyjęcia chrztu, a to, nawet w razie śmierci, wystarczy wam za chrzest aż do czasu. Niewiastę Ratimiris ochrzcił później Tomasz, dając jej na imię Emilia. Przybył on w te strony z Tadeuszem i Kajsarem w trzy lata po wniebowstąpieniu Chrystusa i ochrzcił królów i wszystek lud. Przyszedł nawet tą samą stroną co Jezus, tylko więcej od południa.